Siemanko moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z Margonem. Troszkę późno go nagrywam, ale po prostu już się zebrać nie mogłem. Miałem, mam za sobą trzydniowy maraton e, pracy po prostu całodziennej i byłem już tak padnięty. Ech, dalej ledwo żyję. Ale dobra. E, ruszamy dalej, moi drodzy. Nie wiem, czy to jest permanentna zmiana, to co tutaj widzę z tym czatem, ale jest troszkę zbyt przeźroczyste i jakoś tak nie podchodzi mi ta zmiana. E, moi drodzy, to co nas dzisiaj czeka, jak widzicie, to polowanie na bazyliszki, czyli jesteśmy ponownie na tancerzu ostrzy, którego ostatnio ekspiłem i który przyniósł mi taki fajny e, locik. E, więc e, ruszamy dalej z naszą przygodą. Planuję jeszcze e, dzisiaj dla was nagrać, ale chyba już na jutro, odcineczek z Margonem, gdzie nadrobimy zaległe, e, zaległe, zaległe mm, dobre uczynki. Więc jutro najprawdopodobniej czekają was dwa odcinki z Margonem. Więc wyczekujcie. Więc taka mała zmiana, że tak to ujmę, w grafiku. Bo chciałbym nadrobić te dobre uczynki, a nie chciałbym ich robić bez was, więc zrobimy sobie zarówno zaległe, jak i, jak i aktualne. Dobra. Jak widzicie, czas, czas mnie goni, bo jest czternasta dwadzieścia siedem w tym momencie. A ja muszę przecież jeszcze tutaj e, questiwo wykonać i tak dalej, a o piętnastej wchodzą odcinki. Mam nadzieję, że się wyrobię. E, jak nie, no to będzie delikatne e, opóźnienie, co zresztą sami zobaczycie po godzinie wejścia odcinka. Mm, ale mam nadzieję, że w miarę możliwości się wyrobię. Dzisiaj raczej nie, nie celujemy w dobicie poziomu. Dzisiaj celujemy w zrobienie sobie na luzie questika, przy okazji troszkę tam złapania expa po drodze e, i tak dalej, i tak dalej. Jak nam to... Yy, chociaż to jest mało możliwe, ale gdyby nam to miało wpłynąć na, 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 na level up, to będę bardzo szczęśliwy z tego powodu. No, także ruszamy. Widzę, że tutaj jest pusto. Mam nadzieję, że na bazyliszkach będzie, e, będzie jednak co bić. Sorki, że ziewam, ale widocznie jedna kawa dzisiaj to jest za mało. Bo tak się zbierałem, zbierałem i się zebrałem. Jedną kawę wypiłem, ale ostatnio niestety praca próbuje mnie zajechać, e, zajechać do upadłego, więc e, cieszę się z tego jednego dnia odpoczynku po trzech dniach maratonu, że tak to ujmę. <clears throat> Łącznie trzydzieści cztery godziny w te trzy dni przepracowałem, piątek, sobota, niedziela, więc chyba najwyższa pora odpocząć. Niestety jeden dzień, <clears throat> jutro ponownie do pracy. <clears throat> O matko, nie. Skoro ja mam jutro do pracy, to jutro nie dostaniecie dwóch odcinków z Margonem. Kurde, szkoda.
No ale co, co, co poradzę? Już się tak rozpędziłem myślami, zachłysnąłem się tą wolnością na dziś. <laughs> A jutro znowu chyba dwanaście godzin, jeśli się nie mylę, więc żyć, nie umierać. A jeszcze okazało się, że złapałem jakąś kontuzję, kurde. Naciągnąłem sobie, nie wiem w ogóle w jaki sposób, bo nic takiego wyczynowego nie robiłem, a naciągnąłem sobie ścięgno Achillesa w jednej nodze. I e, całe te, całe te trzydzieści cztery godziny pracy spędziłem utykając w tej pracy. I to jeszcze e, re, zro, robiłem rekordowe po prostu ilości kilometrów. Bo niby na, na dość małym terenie, na terenie jednego sklepu technologicznego, no to sklepy technologiczne mają podobne wielkości, więc możecie sobie wyobrazić. E, I zrobiłem e, dwadzieścia pięć kilometrów w te trzy dni w tym sklepie, bo tylko w pracy byłem w tym czasie. Wracałem do domu już martwy, więc e, jedyne co robiłem, to się przebierałem i szedłem w kimę. <laughs> Więc to wam może pokazać taki mniej więcej ogrom tego, co, y, jaką pracę podjąłem. Więc e, jak jeszcze kiedyś zobaczycie e, doradcę klienta w jakimś sklepie technologicznym, to nie zakładajcie z góry, że ten ktoś ma lekko, bo musi tylko zaczepić paru klientów i, e, i wszystko będzie super. Tylko taka osoba najczęściej robi na dwunastogodzinnej zmianie i jest wykończona, więc szczególnie wieczorem miejcie litość. No ja co prawda tę pracę kończę za niecałe dwa tygodnie, w związku z tą moją przeprowadzką, o której wielu z was pewnie wie. No i już się szczerze doczekać tej przeprowadzki nie mogę, co jest <laughs> najciekawsze. Postanowiłem przeprowadzić się dwudziestego trzeciego, czyli dzień przed Wigilią. A dokładnie nie dzień, tylko wieczór, bo prosto z pracy będę wyjeżdżał w trasę trzysta pięćdziesiąt kilometrów. Sam oczywiście, znaczy sam, z całym moim dobytkiem, <laughs> więc jak się gdzieś rozwalę, to tracę wszystko. Um, więc wesoło. Powiedzmy, że zatarte zostaną ślady po moim istnieniu, <laughs> skoro wszystko stracę. Ale no, e, więc czeka mnie bardzo męczący wtedy dzień. Ale myślę, że dam sobie radę. Już nie takie trasy się robiło. Nie, nie na takim poziomie y, zmęczenia. Więc myślę, że na luzie i gdzieś tak koło północy, czyli możliwe, że już na Wigilię zajadę. Ech. Ech. Sorki za to ziewanie. E, gdzieś tak w, w, na samym początku Wigilii, koło północy powinienem zajechać e, do domu, więc będzie wesoło. E, pewnie padnę martwy, nawet się nie rozpakuję, tylko walnę się do łóżka. E, I dopiero w Wigilię będę się ogarniał. Tam jeszcze choinka nie rozłożona, więc będę musiał jeszcze choinkę pewnie ubrać i tak dalej. A nie odpuszczę sobie tego, bo ja uwielbiam choinkę. Ale pierwsze co zrobię, to spędzę cały dzień, znaczy cały dzień, pół dnia spędzę u moich znajomych, um, E, znajome, które prowadzą żabki, pracują w żabkach, e, gdyż niestety, ale one też nie za bardzo, e, nie za lekko mają, e, ponieważ w Wigilię pracują tam chyba od szóstej do czternastej, czy jakoś tak, nie pamiętam dokładnych godzin, ale jakoś chyba tak to wyglądało. I, e, i, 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 <clears throat> i już taką tradycję sobie, że, że tak to ujmę, zrobiłem, że przyjeżdżam do nich z gramofonem, e, z winylami świątecznymi i z upieczonymi przeze mnie ciasteczkami i umilam im czas po prostu. Więc, więc tak, żeby było im milej, nieco e, przyjemniej im praca zeszła. E, tym bardziej, że w tym roku ogarnąłem najlepsze ciasteczka, jakie w życiu robiłem, więc, e, więc tym bardziej warto się podzielić, e, bo są po prostu, w mojej opinii, są przepyszne. Idealne do kawki i nawet szkoda lukru dodawać, bo mam trochę z lukrem, mam trochę bez lukru. Szkoda lukru dodawać, bo lukier y, trochę zabija ten smak, bo robi się typowo słodkie, kiedy ja... A tak to teraz wygląda. Robi, y, robią się te ciasteczka typowo słodkie i ledwo co czuje się ich smak. One są takie fajne, kakaowe. E, więc no. Questik poszedł lekko, pół levela dobite. Um, I mamy jeszcze trochę czasu, więc myślę, że jeśli zrespią nam się gnole, to troszkę sobie z nimi powalczymy. Um, bo wtedy przy oddaniu e, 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 questa, jakbym jeszcze połowę tego, co mi zostało, nabił, to przy oddaniu questa powinienem dobić level up, więc myślę, że to spoko w sumie opcja. Um, a może mi nawet wystarczy czasu, więc pewnie jeśli ktoś z was ogląda to od razu po wrzuceniu tego odcinka, to pewnie macie słabą jakość, bo tu żeby się wyrobić, wrzucę go po prostu z, pre, z wejściem natychmiastowym po prostu, od razu na publika. O, bazyliszek mroku. To, to, to brzmi dobrze, to brzmi dobrze, myślę, że go przytulimy. Myślę, że go przytulimy, ponieważ z niego też coś ciekawego może wypaść. Mm, więc przekonajmy się, czy w tym odcinku też będzie farcik. Zaraz zobaczymy. Dobra, łatwo. No i tylko skóra niestety, więc troszkę mało. No ale cóż. Nie każdy odcinek musi być taki piękny jak ostatni. <laughs> Dobra, to jedziemy dalej. Na bazyliszkach tej połowy nie dobijemy, ale zbliżymy się trochę, więc... <clears throat> e, więc bijemy to, co mamy po drodze. E, no już się nie mogę doczekać, aż ten tancerz ostrzy dobije rzeczywiście jakiś taki porządniejszy level, taki bardziej przyjemny.
Ehm, no ale nie zależy mi na tym, żeby jakoś szczególnie zapierniczał. Więc zaraz wychodzimy z groty. Tutaj widzę, że koleżanka e, robi sobie e, prawdopodobnie tego samego questa albo X P, nie wiem. Właśnie, a jego koleżanka chmowa. E, mlady zadek był wczoraj. E, no to spoko. Ona chyba się próbowała wycofać, ta Rosie, e, myśląc, że ja robię tamtą grupkę. A ja nie robię tamtej grupki, ja robię tutaj. Robię tutaj i jakoś tak mam nadzieję sprawnie tutaj pójdzie. Um, no bo trochę mi zależy jednak, żeby to na tę piętnastą dla was weszło. Ewentualnie z minimalnym poślizgiem, ale na pewno dostaniecie to po piętnastej albo o piętnastej. W tych okolicach czasowych. Dobra. <clears throat> Mm, cały czas też nastawiam się na ten nowy mikrofon. Um, zobaczymy. Myślę, że go dorwę, bo już tak obserwuję cały czas też ceny, bo akurat fajne promki czasem wchodzą. E, a na niego warto wydać też nawet pełną kwotę, ale myślę, że sprawię sobie taki prezent na święta po prostu. Um, więc e, jak dam radę go sobie sprawić taniej, spoko. Jak nie, no to życie. Um, I czekam też właśnie, bo będę chciał sobie porównać jego jakość <clears throat> z tym, co mam obecnie, więc myślę, że myślę, że będzie zauważalna różnica. No ale wiadomo, no, ja ogólnie dla was dźwięku nie obrabiam. Ja obrabiam dla was e, tylko wideo i to tak naprawdę nie jakoś szczegółowo, bo w tych odcinkach, gdzie sam sobie robię cięcia na bieżąco i tak dalej, gdzie nie mam za bardzo sklejania czy dodatkowego montażu, no to dostajecie surówki praktycznie, tylko dodaję intro. E, natomiast mm, natomiast e, czasem wam się z, e, zdarza mi się wrzucić dla was jakiś odcinek bardziej obrobiony, e, co zresztą wtedy widać, jak coś gdzieś się pojawia e, na ekranie. Mm, czy jakaś muzyczka, czy coś tam. No ale to mi pomaga też e, w ten sposób, e, łatwiej mi jest robić dla was daily. To myślę, że jest logiczne, że po prostu jak troszkę mniej spędzam czasu nad obróbką, nad montażem, to troszkę, e, troszkę sprawniej idzie rzucanie wam daily odcinków. Więc z tym prawdopodobnie wiązać się też będzie przyszłość kanału, o której mówiłem już gdzieś w którymś odcinku, że chciałbym poprawić dla was trochę jakość, ale będzie się to wiązało z e, przerzedzeniem odcinków. E, więc dalej czekam też na wasze opinie. Ja, co, co wy o tym myślicie? O przerzedzeniu odcinków, tam na przykład do trzech tygodniowo, ale ogólnie ze wszystkich gier e, łącznie.
Że, dosta- że na mój kanał po prostu będzie tygodniowo wchodzić, będą wchodzić trzy odcineczki z różnych tam gierek, na co akurat będę miał ochotę. Niektóre odcineczki będą jakby zbierać się, że tak to ujmę, trochę dłużej, czyli na przykład jakieś walki z, mob- z bossami i tak dalej, i tak dalej. Um, no i wiadomo, no, będzie się to wiązało z troszkę większą ilością tam e, elementów montażu. Um, no i myślę, że wtedy będzie mi wygodniej i łatwiej się postarać o to, żebyście dostali jak najfajniejsze wizualnie też te materiały. Um, no dobra, jak nam tutaj idzie? Chciałbym zejść tak do stu sześćdziesięciu tysięcy, bo chyba coś koło tego dostałem z, ostatnio z questa. E, więc myślę, że zejście do poziomu stu sześćdziesięciu tysięcy do level upu to będzie dobry pomysł. E, a następnie oddanie questa. No. Rozkład jazdy dobrze znany, jazda z gnolami. Oczywiście, tak to szło. E, cóż to ciekawego. Puklerz. W ogóle głodny jestem, muszę sobie obiad zrobić. Ale stwierdziłem, że jak najpierw się wezmę za obiad, no to jednak nie wyrobię się z, z odcinkiem dla was, więc docencie, robię dla was e, odcinek na głodnego. <laughs> Tylko po to, żeby się w miarę możliwości wyrobić, a potem biorę się za obiad. Z obowiązki domowe. No i tak właśnie to jest, to jest e, niestety urok tej pracy, w której obecnie jestem, czyli to, że jak mam już jakiś jeden dzień wolnego, to nie zrobię nic treściwego, nie wyjdę na miasto, nie spotkam się ze znajomymi, e, bo trzeba zrobić troszkę obowiązków domowych albo nagrać parę odcinków do przodu i tak dalej. E, a obowiązki domowe, no to wiadomo, tam jakieś pranie, sprzątanie, coś tam, coś tam, więc e, niestety to zajmuje trochę czasu. I tak łącznie mi cały dzień schodzi potem. A jeszcze o siedemnastej mam konsultację szkoły foto, um, której jestem jakby uczestnikiem, powiedzmy, coś takiego. E, więc, więc też muszę być gotowy na to, że dwie godziny poświęcę dzisiaj na to. No dobra. Szkoda, że tu nie ma po murze wygodnego przejścia. Byłoby to fajne. Na pewno usprawniłoby komunikację tutaj z, z wioską Gnoli. No ale dobra, myślę, że na obecnym poziomie e, dobicia expa dobijemy level prawdopodobnie już oddając e, questa, więc będzie kolejny level upik e, i to mnie bardzo napawa optymizmem. Co mamy w aktualnościach, by the way? Coś nowego? A. O! A to ciekawe. A, dobra. Dobra, myślałem, że zmieniono walutę i wartość e, itemku, ale rzeczywiście po kupnie e, jest warte sto ka. No dobra, niech będzie i sto ka. Zawsze coś się tam zarobi.
E, bo na tej postaci oczywiście na tym teleporcie mi nie zależy, więc e, na pewno go sprzedam. Żeby tam dziewięćdziesiąt k czy tam siedemdziesiąt pięć k wyciągnąć. Dobra, bazyliszki pokonane i moi drodzy, oczywiście tak jak przewidziałem, jest level upik. Co nas czeka w następnym odcinku? Rozpoznanie, to już zrobię poza odcinkiem, bo samo takie rozpoznanie to jest nuda. E, moi drodzy, to tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeśli tak, zostawcie lajka, skomentujcie, zasubskrybujcie mój kanał, bo będzie tego tylko więcej, a do pięciuset już niewiele nam brakuje, więc zachęcam bardzo gorąco. Do zobaczyska w następnym odcinku. Cześć!